3, 2, 1, jedź. Milion 70 za szczytem, lewy 3. Milion 70 za szczytem, lewy 3, krótka. Milion za szczytem, 3, krótka. Krótka, prawy 3 brzuski. Prawy 3 brzuski, do długi. Do prawy 1. 200 prostuj na płot. Prawy 1 do lewy 1. Hopa przy słupie lewa. Za hopa 1. Do lewy 1. 100 1 przy siatce w 2 przy płocie. 100 lewy 1 przy siatce w 2 przy płocie. Krótka, lewy 3 kolejny wybija. 50 słup. O, prawy 2 słup. Do lewy 2. Prostuj w ciasne kolejny. 150 prostuj w ciasne kolejny. Lewy 2. Lewą. 30 za szczytem prawy wypuść. Do prawy 2. Och, kurwa. Na szczycie lewy 2. 100 prostuj kolejny. Na szczycie choinka prawy 2. 30 lewy w las z uwagą. Prawy 1 do lewy 2 w płocie. O, krótka prawy 2 wynosi. Do prawy 3 przez szczyt wynosi. W dół lewy 3 zacisk w 4.
Czekaj, czekaj.
W dół mega wolno. Lewy 3 zacisk w 4. Uwaga. Do prawy 1 bardzo długi. Prawy 1 bardzo długi. 100%. Prawy 1. 30. Hamowanie lewy 4. Prawy 30. Hamowanie lewy 4. Hamowanie lewy 4. 200 prostuj, 200 szczyt dnem. 200 przez szczyt dnem. 200 przez szczyt dnem. 50 lewy 1 szeroko. 200 przez szczyt dnem. 50 za szczytem lewy 1 szeroko. 100. Na szczycie lewy 2 szeroko. 100, uwaga, hamowanie prawy 4 ciasno. 100, uwaga, hamowanie prawy 4 ciasno.
W dół lewy 2 przez szczyt w 3. W dół lewy 2 przez szczyt w 3. Krótka prawy 2. Lewy 2 przez szczyt w 3. Krótka prawy 2. 70 prawy 3. 70 prawy 3. 150 w dół. Na stodole lewy 3. Na stodole 3. Do prawy 1. Na stodole lewy 3. Do prawy 1. Do prawy 1. Do lewy 2 w 3. Do lewy 2 w 3. Do uwaga, prawy żerdzie kolejny. Do uwaga, prawy 3 żerdzie. Tutaj mega kolejny. 200 prostój przez szczyt. Prawy 1 w siatce. Do lewy 1. Prawy 1 przy siatce, do lewy 1. Do prawy 2. Krótka lewy 2 przy choinkach. Do prawy 3 z uwagą. Do długi. Do prawy 2 za szczytem. Do lewy. Do lewy 3. 80 prostój na choinki. 80 prostój na choinki. Przez szczyt prostój śmiało. Przez szczyt prostój śmiało. 50 za prawy 3 wynosi. 50 prawy 3 wynosi. 80 w dół. 2. 80 w dół lewy 2. 100 prawy 1. 100 prawy 1. Na kapliczce hopa. Za hopą lewy 1. Na kapliczce hopa za hopą lewy 1. Za 100 prostój w las. Na szczycie prawy 2. Krótka prawy 2. Za szczytem lewy 2. Długi późny za. Do prawy 1. Przy płocie lewy 1. Przy płocie lewy 1. 50 w dół, lewy 2 późny. Do prawy 1. Do lewy 2 w 2 C. Na przystanku prawy 3 wynosi. Przystanku prawy 3 wynosi. 150, prawy 3 wynosi, 150. Na krzaku lewy 2. Na krzaku lewy 2. Na krzaku lewy 2. 150 prostój. 20 za płotem lewy 2. 20 za płotem lewy 2. Przez szczyt prawy 1. Przez szczyt prawy 1.
Lewy 1, 30, prawy 2 płot. 30, prawy 2 płot. 80 przez szczyt dnem. 80 przez szczyt dnem. Na lesie lewy 1, do późny. Na lesie lewy do późny. 80 lewy 2 przez szczyt długi. 80 lewy 2 przez szczyt długi. 300 prostój na hamowanie, prawy hak. Na linii hamuj, prawy hak. Lewy 1 do prawy 1. Na linii hamuj, prawy hak. Lewy 1 do prawy 1. Lewy 1 do prawy 1. Na drugim szczycie prawy 1. Na drugim szczycie prawy 1. Za kolejnym szczytem lewy 2. Za kolejnym szczytem lewy 2. Do prawy drugi. 100, na szczycie prawy 1. Do uwaga lewy 3. Na szczycie prawy do uwaga lewy 3. 30, lewy 3. 30, lewy 3. Krótka, prawy 1 długi śmiało. Prawy 1 długi śmiało, 150 prostuj z lewej. Prawy 3 banda. 150 prostuj. Prawy 3 banda. 200 wybija. Prawy 3 banda. 200 wybija. 200 wybija. Lewy 2 szeroko. Lewy 2 szeroko. Do lewy 1 śmiało tarka. Lewy 2 szeroko. Do lewy 1 śmiało tarka. Stop. Stój. Prawy 1. 150 prostój na drzewo. 150 prostój na drzewo. Prawy 1 szybki. 50, prawy 1 przy płocie. Do lewy 3. Do lewy 3. Przez szczyt jedź prawo. Przez szczyt jedź prawo 150. Prawo 150. Przez szczyt dnem szybko. 150 przy słupie prawy 1. 150 dnem szybko przez szczyt. Teraz przez szczyt dnem szybko. 150 przy słupie lewy. Prawy 1, prawy 1. Do lewy 1. Do lewy 1. Do lewy 1 bardzo długi. Przez szczyt dnem. Za szczytem 80 wcześniej hamuj, prawy 3.
Prawy 3, do prawy 1. Do prawy 1. Do lewy 1. 100, hamuj na szczycie. Lewy 3 długi. 100, hamuj na szczycie. Lewy 3 długi. 80, prawy 3. 80, prawy 3. 150 przez szczyt dnem. 150 przez szczyt dnem. 150 przez szczyt dnem. Milion na latarniach. Uwaga! Hamowanie prawy 3. Na latarniach uwaga. Hamowanie prawy 3. Uwaga na latarniach. Hamowanie prawy 3. 100. 100 lewy 2. 100 lewy 2. Lewy 3 długi wynosi. Lewy 2. Do prawy 3 długi wynosi. 50 prostuj na słup. 50 słup. Prawy 2. Za szczytem 3. Za lewy 3. Krótka. Lewy 2 do hamowanie. Prawy 3. Lewy 2 do hamowanie. Prawy 3. Prawy 3 do lewy 2. Do lewy 2. Do prawy 1 długi. Na domu lewy 2 z uwagą, w 2 za płotem. Na domu lewy 2 z uwagą, w 2 za płotem. Lewy 3 przez szczyt. Lewy 3 przez szczyt. 100, lewy 2 w 3. 100, lewy 2 w 3, ciasno. Do prawy 2. Do prawy 2. No i?
Nie ma, wyskakuj szybko z okejką, tam, tam, tam. Może by nikt na nas się nie wpierdolił.